Z buta wjeżdżam, z buta wjeżdżam, wjeżdżam, bam, bam. Tego typu. Ładna pogoda dzisiaj, cieplutka. Mm, aż się chce iść na spacer. Jestem już bez kurtki. Fakt, że ranne dni to są jeszcze chłodne. No ale tak w południe cieplutko. Niech tak już będzie. Tego typu. No ale wiecie, natura swoje robi. Tego typu, ale mam nadzieję, że będzie wszystko w porządku. Nie będzie zimy, ale to nic nie wiadomo, co może wyjść tego typu. Fajna. Fajna pogoda, cieplutko, tego typu. Eee, widzowie i fani, ogólnie e, chciałem tu podziękować wam za to, że jesteście z nami, że wspieracie nas. Od tego zacząć. No i dziękuję za to, że mamy dziesięć tysięcy subów. Dobijamy dalej, żeby było coraz więcej subów. Możecie do swoich znajomych wysyłać nasz kanał, bo jest dużo fejkowych kana- kanałów, sorry, kanałów fejkowych. Ja wiem, opisie się pytacie, który jest oficjalny kanał. Oficjalny to jest takie Tage Bonzo Mateusz Kupiec. Tak się nazywa mój kanał. To ma dziesięć tysięcy subów. To jest oficjalny kanał, żebyście wiedzieli, żebyście nie pytali się głupio, bo niektórzy się głupio pytają i się zastanawiają. Taka jest prawda. Nieraz, nie dwa spotkałem się z ludźmi, którzy pytają się mnie, czy coś robię na kanale. Czyli nie dali supra na oficjalnym kanale, tylko na jakimś fejkowym. Założyłem, zwróciłem uwagę w ogóle na ten temat. Dlatego na moim fanpage'u jest link do mojego kanału. A który jest mój fanpage? Znowu muszę tłumaczyć, co ma szesnaście tysięcy lajków. To jest mój oficjalny fanpage. Ja wiem, tam są fejkowe, ale jak lajkujecie fejkowe, to w ogóle nic, o niczym nie wiecie. No. A później macie żal do mnie, że niby ja nie nagrywam. Nagrywam, nagrywam, tylko nie, nie tego supera dali, daliście na kanale i lajka nie na tym moim fanpage'u, który jest oficjalny. No ale niektórzy nie kumają czacza, jak się mówi.
Jeśli się mylicie i się pytacie, takie, kiedy wrócisz na YouTube? Już dawno wróciłem. Ale niektórzy właśnie fejkowych kanałów sobie daje, dajecie supry i na fanpage'u fejkowym dajecie lajka, a to się okaże, że to jest fejkowe. No. Mój oficjalny fanpage to jest szesnaście tysięcy lajków, a kanał to jest, który wam potem podawałem, taki Bonzo Mateusz Kupiec. To jest mój oficjalny kanał, co ma dziesięć tysięcy subów. Trzeba dobić jeszcze bardziej tego typu. Nie. Trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Prawda? Prawdą jest tego typu. Idę coś pozałatwiać. Przez ten czas zamawiajcie sobie pozdrowienia tego typu. Już oglądałem troszkę. Uuu, łobabę. Ciepło jest. Z rana to było chłodno, teraz cieplutko. No i tak ma być. A czy to wiecie w praniu? To się okaże w praniu. Wow, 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 wow. Widzicie, widzowie fani, ja was traktuję normalnie, poważnie. Staram się z całych sił dla was wykonać różne rzeczy tego typu, ale szanujcie naszą robotę. To od tego zacząć. Bez szanowania nas nic nie dostaniecie od nas. Co jest, jest za coś, jak się mówi. A uwierzcie, że niektórzy tracicie na takich właśnie podejściach do nas. Jeśli macie do mnie żal, miejcie do siebie żal. Taka jest prawda. Widzowie fani, musicie zastanowić się. Nie mówię do wszystkich, do tych ludzi, którzy na mnie coś pieprzą jak dzieci. Przepraszam, jak już uznam to słowo. Po prostu nie zdajecie sobie sprawy, że tym plotkowaniem to robicie nam promo. Nie zdajecie sobie sprawy.
No i dzięki temu nie muszę się promować ani fanpage'em, ani kanałem, bo dzięki temu, że plotkujecie, to wychodzą bardzo dobre promo. Ale nie, wy nie rozumiecie tego, bo jesteście niektórzy ślepi, nie mówię do wszystkich. No ale ja się do tego przyzwyczaiłem. Od tego zacząć. Tylko nic nie zrobicie z tym plotkowaniem, tylko robicie sobie krzywdę, nie nam, bo nam tylko włączacie promo i promujecie nas, a później wy macie tego żal. No to miejcie do siebie żal, że takim sposobem promujecie. Tym plotkowaniem, gadanie o nas, jakichś pierdołach, w ogóle, które nie istniały i nie istnieją. No ale niektórzy nie kumają czaczy. No a co zrobić? Nic się nie zrobi. Musicie się sami nauczyć. Tak jak mówiłem, nie dogrywam się do żadnych kawałków, zwrotek, ani z żadnym wywiadami. To już mówiłem wam na ostatnim odcinku. A dlaczego? Z tego powodu, że po pierwsze nie mam czasu, po drugie ja wiem, że w tym się kryje beczka śmiechu. Trzeba umieć robić wywiad, a raz a poważny i pytania trzeba powybierać, a nie od A do Z. Taka jest prawda. Trzeba umieć robić wywiady. Dlatego nauczcie się jednego. Nie namówicie mnie, że będę dogrywał się komuś na czy na zwrotkę, czy wywiadu, bo z W nie to na sto, sto na sto. Ale z wami, którzy szukają beczki albo fejmu, to nie, I'm sorry. Taka jest prawda. Nie sztuką, bo ja wiem, szukacie fejmu, bo sami nie macie fejmu. Prosicie, żebym ja tam się dograł, bo nie macie fejmu. Trzeba samemu fame zdobyć. To jest proste i logiczne myślenie. Ale niektórzy nie kumają tej czaszy. I niech się uczą. Ja ich was nie będę uczył. Nikogo. Trzeba samemu pomyśleć główką i zrobić to raz, a porządnie, żeby to wyszło zarąbiście. Prawda? Prawdą jest. Z buta wjeżdżam, z buta, z buta wjeżdżam. Taka jest prawda.
Nie ma co się tu oszukiwać ani nic, tylko mówię tak szczerze i otwarcie, żebyście nie byli zdziwieni. Samemu trzeba fame zrobić. Zdobyć samemu. Mi też nie było proste zdobyć samemu fejmu, ale zdobyłem. Dzięki temu, że zdobyłem sam fejmu, do dziś się trzyma. W wysokim poziomie. Tylko trzeba chcieć zdobyć dobry fame. I się zastanowić, co zrobić, żeby to ludziom się podobało. To jest proste i logiczne myślenie. Taktycznie trzeba myśleć. Całe życie trzeba myśleć. Taka jest prawda. Pamiętajcie o moje słowa. A wam się to przyda w życiu. Że całe życie człowiek się uczy i taktycznie gra. Trzymajcie się, bam bam.